Czołg M1 Abrams. 10 najważniejszych informacji, czyli jeden z najsłynniejszych, jeden z najpowszechniejszych czołgów na świecie, dlatego warto wiedzieć 10 najważniejszych informacji na jego temat. Oczywiście tradycyjnie zaczniemy od historii. A historia czołgu Abrams rozpoczęła się w latach 70., kiedy to został zaprojektowany jako nowy czołg podstawowy. Do służby trafił on w 1980 roku, ale należy pamiętać, że do 1985 roku była produkowana wersja M1, czyli wersja wyposażona w 105 mm armatę. W 1985 roku do służby trafiła wersja M1A1, już 120 mm armata i była ona produkowana do 1992 roku. Oczywiście tych zmian, jeśli chodzi o czołgi M1A, M1A1 było więcej. W 1992 roku wchodzi do służby wersja M1A2, czyli wersja, która jest obecnie produkowana, jej kolejne wydanie, ponieważ te czołgi przez te 40 lat cały czas są modernizowane. A od 2020 roku do służby trafia wersja M1A2 sepv3, czyli ta najnowsza wersja. I należy pamiętać, że to jest ta wersja, której kupujemy 250 sztuk. Druga informacja to oczywiście napęd, ponieważ napęd, jaki jest zastosowany w czołgu Abrams, jest dosyć specyficzny, chociaż należy pamiętać, że ten silnik turbowałowy, czy też turbina gazowa, to nie tylko Abrams, ponieważ na przykład radzieckie, rosyjskie czołgi również były produkowane z tego typu napędem. A tutaj mamy turbinę gazową Honeywell Avco Lycoming AGT 1500, generującą 1500 koni mechanicznych. Oczywiście jest to turbina wielopaliwowa, można ją napędzać paliwem rakietowym, olejem napędowym, benzyną, kerozyną, ale trzeba pamiętać, że ten silnik zostać przeprogramowany, jeśli chcemy użytkować inne paliwo. Transmisja to Allison DDA X1103B. Te 1500 koni mocy to moc jak najbardziej wystarczająca, nawet jak na tak ciężki czołg. Należy pamiętać, że on mógłby osiągać większą moc, ale przełożyłoby się to na jeszcze większe spalanie. Ale o spalaniu porozmawiamy w punkcie siódmym. Teraz może powiem, że jeśli chodzi o mobilność, jest ona na bardzo wysokim poziomie. Prędkość jest ograniczona do 68 km na godzinę. Wynika to z tego, że Abrams, taki odblokowany, mógł osiągać nawet 100 km na godzinę, czyli coś, co bardzo kusiło czołgistów i powodowało, że to nie tylko było niebezpieczne, ale też mocno obciążało zawieszenie, ogólnie cały czołg. Więc dla bezpieczeństwa i dla trwałości Abramsów ta prędkość została ograniczona. Zawsze można ją odblokować. Warto też powiedzieć o tym, że ten silnik, te problemy, które występowały na przykład z zapyleniem, te, które występowały też przy tych T-80 radzieckich i ich silnikach wyposażonych w turbinę, to już dawno zostało rozwiązane. Problemy z filtrami, problemy z zanieczyszczeniami niestety dotyczą nie tylko turbin, dotyczą też tych silników wysokoprężnych i co ciekawe, nadal tego typu problemy się pojawiają, nawet w najnowszych czołgach. Jeśli chodzi o trzecią najważniejszą informację, jest to uzbrojenie. A mamy tutaj 120 mm armatę, działo gładkolufowe M256A1, opracowane w współpracy z niemieckim Rheinmetallem. I choć jest to działo bardzo zbliżone do tego, co znajduje się w Leopardach dwójkach, to nie jest to ta sama konstrukcja. Inny zamek, inna kołyska, inny system odrzutu i te elementy powodują, że to jest inne działo, ale bardzo zbliżone. Parametry też są bardzo zbliżone, chociaż należy zaznaczyć, że Amerykanie nadal użytkują armaty o mniejszej długości niż te armaty stosowane na przykład w Leopardach 2, A6, A7, ponieważ uważają, że długość lufy można zrekompensować, to znaczy niewydłużanie tej lufy można zrekompensować po prostu użytkowaniem lepszej amunicji. Jeśli chodzi natomiast o zapas amunicji, to 42 sztuki. O amunicji będzie za sekundkę. Dodatkowym wyposażeniem jest sprzężony z działem karabin M240 7,62 mm. On jest oczywiście, tak jak powiedziałem, sprzężony z działem. Do tego na włazie kierowcy zamontowany jest karabin maszynowy wielkokalibrowy M2 12,7 mm. A jeszcze jedna M240, ta 7,62, może zostać zamontowana przy włazie ładowniczego. Zapas amunicji do karabinów może wynosić nawet 11-12 tysięcy. W tej całej historii Abramsa to dodatkowe wyposażenie poza tą 120 mm armatą gładkolufową, która na początku była 105 mm armatą gładkolufową, no ale takich czołgów już nie ma, wszystkie zostały, może poza takimi pokazowymi egzemplarzami, jak to kiedyś wyglądało, zostały zmodernizowane do wersji M1A1. Ale jeśli chodzi o to dodatkowe wyposażenie, to Poza tym karabinem sprzężonym z działem pojawiały się różne warianty. Obrotnice, granatniki automatyczne. Abramsa można po prostu wyposażyć w wiele tych przeróżnych dodatkowych elementów. Czwarty punkt. Odseparowanie amunicji. Ponieważ Abrams jest chyba właściwie jedynym czołgiem, gdzie jest pełne odseparowanie amunicji od załogi. Polega to na tym, że w niszy wieży znajdują się dwa magazyny mieszczące po 18 pocisków. Jeden znajduje się za ładowniczym, drugi za dowódcą. I są to magazyny oddzielone od załogi takimi pancernymi drzwiami, które otwierają się tylko na ten moment, kiedy ładowniczy pobiera pocisk. Albo też na czas przeładunku, kiedy to dowódca musi niejako uczestniczyć w tym, żeby z jego magazynu przeładować amunicję do magazynu ładowniczego. O tym trzeba pamiętać. Ale te magazyny, te dwa magazyny mieszczące po 18 sztuk, one mają u góry takie klapy przedmuchowe i kiedy dojdzie do penetracji, kiedy dojdzie do trafienia tych magazynów, oczywiście ta energia jest uwalniana poprzez te klapy. To jest takie osłabione miejsce, gdzie te klapy są zamontowane na odpowiednich śrubach i kiedy dojdzie do wspomnianej penetracji, do wybuchu, do uwolnienia tej olbrzymiej energii, ona powoduje, że te klapy są wyrywane i ta cała energia nie jest skierowana na załogę, która jest oddzielona tymi opancerzonymi drzwiami, tylko leci do góry. Dlatego niektórzy, widząc trafione Abramsy, ponieważ Abramsy też były trafiane, widząc snopy, widząc gigantyczne ilości ognia, myśli, że one wybuchły. Nie. Tutaj ta cała energia jest skierowana do góry i ta amunicja musi się po prostu wypalić, nie robiąc szkody załodze. Kiedy ktoś ma gigantycznego pecha i dojdzie do penetracji, kiedy ta kurtyna opancerzona jest otworzona, no wtedy niestety jest gorzej. Ale należy jeszcze raz zaznaczyć, że Abrams jest czołgiem, który jest jedynym, który ma takie rozwiązanie, co w bardzo duży sposób wpływa na bezpieczeństwo załogi. Mamy dwa magazyny mieszczące 36 sztuk, ale tak jak powiedziałem, łączny zapas pocisków to 42 sztuki. Gdzie jest 6 sztuk? One znajdują się w kadłubie, w takim specjalnym opancerzonym pojemniku, który też jest bardzo odporny. Ale co wiele osób podkreśla, bardzo często tu Abrams, kiedy jedzie działać, tak to nazwijmy, ma tylko zapas w tych dwóch magazynach amunicji w niszy wieży, w tych odseparowanych od załogi. I jeszcze jedna sprawa, tak jak powiedziałem, ładowniczy ma dostęp taki bezpośredni do 18 sztuk, 18 kolejnych sztuk jest za dowódcą i trzeba je przeładować, kiedy chce się ich użyć. Chyba że ktoś będzie ich używał w o wiele trudniejszy sposób, podając je sobie. Piąta informacja, masa, ponieważ według wielu Abrams jest za ciężki. Więc jeśli Abrams jest za ciężki, to tak samo jest w przypadku Leoparda 2A7, Challengera 2 czy też Merkawy 4, ponieważ one wszystkie ważą ponad 65 ton. Taka przypadłość tych najnowszych czołgów, że jeśli taki czołg ma zapewniać maksymalną ochronę swojej załodze i ogólnie czołgu, i tutaj taka wspólna przypadłość tych wszystkich czołgów, jeśli ma zapewniać odpowiednią ochronę swojej załodze, musi niestety dużo ważyć. Opancerzenie dużo waży. No ale mówimy o Abramsie. I Abrams w tych najnowszych wersjach waży około 66,5-67 ton. Dużo, czyli o około pół tony więcej niż Leopard 2A7. I około tony więcej niż Challenger 2. Chyba że Challengera 2 dopancerzymy, wtedy różnicy nie ma. Jeśli chodzi o te pierwsze wersje, o te wersje M1, te podstawowe wersje, już one ważyły około 55-56 ton. Ale tutaj ta masa musiała pójść do góry. Tutaj te tony przybywały wraz z dodatkowym wyposażeniem i z coraz to lepszym opancerzeniem. Ponieważ należy pamiętać, że ta masa to w większości dodatkowe opancerzenie. I kiedy porównujemy Abramsa ważącego 67 ton z na przykład T90 ważącą 47 ton, to tutaj większość tej masy to oczywiście opancerzenie. I to nie jest tak, że T90 miała być słabo opancerzona. Tutaj jest problem w jej przypadku z silnikiem. No ale to zupełnie inny temat, już nie odbiegajmy. Spokojnie. Wracajmy do Abramsów. I tak, te Abramsy, które kupujemy, one ważą po 60 kilka ton. 64-67 ton. Nawet te starsze M1A1 są czołgami ciężkimi. Dużo ważącymi, nie w znaczeniu, że czołgami ciężkimi. Już takiego podziału od lat 50., 60. nie ma na czołgi lekkie, średnie i ciężkie. Mamy tylko jeden podstawowy czołg podstawowy. Więc te Abramsy, które my będziemy mieć, posiadać, te 250 sztuk sepv3, to właśnie około 66-67 ton.
FEP-y będą troszkę lżejsze. No ale kiedy mówimy o naszych Abramsach, przejdźmy do punktu szóstego i pomówmy o naszych Abramsach, ponieważ będzie to najliczniejszy czołg w naszych siłach pancernych. Myślę, że tak do końca 30 roku, 2030 roku, jeśli oczywiście wybierzemy K2 jako nasz czołg główny, ponieważ kiedy wybierzemy Abramsa, to nadal będzie najliczniej stosowanym przez nas czołgiem. I tak, kupiliśmy, to znaczy kupujemy, ponieważ jeszcze nie mamy ich dostarczonych, 250 Abramsów M1A2 sepv3, czyli tą najnowszą wersję, tą wersję, która jest wprowadzana w Ameryce od 2020 roku. Ale z powodu tego, że nasze T-72 i PT-91 walczą na wschodzie, dlatego musieliśmy szybko uzupełnić ilość tych czołgów i postanowiliśmy kupić, chociaż częściowo kupiliśmy, częściowo nam to sfinansowano, tutaj jest dużo zamieszania, 116 używanych Abramsów, czyli M1A1 Abrams w wersji dla Marines, czyli w wersji FEP. Są to czołgi, które były zmagazynowane, czołgi z niskim przebiegiem, teraz zostały, można powiedzieć, wyzerowane, czyli te wszystkie elementy, które się zużyły albo mogły zużyć, zostały wymienione, więc można powiedzieć prawie nówki, tylko że te prawie nówki za kilka, kilkanaście, no kilka, nie kilkanaście, za kilka lat będziemy musieli zmodernizować do wersji M1A2, ponieważ tak jak powiedziałem, te wersje dosyć mocno się od siebie różnią, a ta wersja M1A1 nie będzie dalej wspierana przez Amerykanów. No ale oczywiście oni nam o tym powiedzieli i wiemy, że za te kilka lat musimy je zmodernizować. Mam nadzieję, że nikt o tym nie zapomni. Więc za kilka lat, do końca 2026 roku będziemy posiadać 366 Abramsów, 250 nowych i 116 Abramsów używanych, ale o wyzerowanym przebiegu, czyli naprawdę duża siła. Ale taka duża siła musi mieć też odpowiednią logistykę. Więc przejdźmy do spalania, do punktu siódmego, czyli czegoś, co się bardzo często podnosi, gdy mowa o Abramsach i o tym, jak dużo potrafią one spalić. Ponieważ w rzeczywistości jak najbardziej Abrams może spalać więcej niż inne czołgi. W odpowiednich warunkach jak najbardziej spali więcej. Ale po pierwsze, zbiorniki paliwa Abramsa mieszczą 1909 litrów, co pozwala przejechać ponad 400 km na drodze utwardzonej, czyli taki parametr normalny. A kiedy Abrams wjedzie w teren, no musimy tą wartość podzielić przez Prawda jest taka, że to spalanie nie jest aż tak znacznie większe niż w przypadku innych czołgów. Oczywiście jest różnica, są różnice, jeśli chodzi o to spalanie, ale ta przepaść nie jest aż tak duża. To nie jest tak, że Abrams spala 2-3 razy więcej paliwa niż na przykład Leopard 2. Do tego, jeśli chodzi o to spalanie, jest ono uzależnione od na przykład warunków, od prędkości i w niektórych warunkach to Abrams może spalać mniej niż wspomniany Leopard 2. No, Leopard 2 ma silnik MTU, czyli prawdziwą legendę, jeśli chodzi o napędzanie czołgów. Więc spalanie jest duże, ale ta różnica pomiędzy Abramsem wyposażonym w turbinę, a innymi czołgami, tymi wyposażonymi w taki troszkę bardziej tradycyjny napęd, czyli napęd wysokoprężny, nie jest aż tak duża. Jest większa, ale nieznacznie. Kilkunastoprocentowa, dwudziesto-trzydziestoprocentowa. No, dlatego Abrams ma też większe zbiorniki. I oczywiście będzie to różnica dla logistyki. Ona jednak będzie musiała tego paliwa dostarczyć więcej. Jednak Abrams miał służyć wszędzie. Od Alaski, gdzie panowały bardzo niskie temperatury, poprzez pustynię i te warunki, w jakich musiał działać Abrams, to wszystko spowodowało, że zdecydowano się na turbinę, która na przykład w takich warunkach, gdzie te temperatury są o wiele niższe, lepiej sobie radzi. To dlatego Rosjanie nadal używali, chyba im coś jeszcze zostało, tych czołgów T-80 wyposażonych właśnie w turbiny w tych rejonach arktycznych, tam gdzie było po prostu zimno, ponieważ tam ten rodzaj napędu lepiej się sprawdza. I tak, od razu powiem, że następca Abramsa, czy też Abrams 2, nie wiemy jak to będzie wyglądało, najprawdopodobniej jednak będzie miał silnik wysokoprężny. Dwusuwowy, wysokoprężny silnik. Bardzo ciekawą konstrukcję, ale o tym może kiedyś. Przejdźmy do kolejnego punktu, czyli do tego, czy Abrams jest najbezpieczniejszym czołgiem na świecie. No nie, nie ma takiego czołgu. Każdy czołg da się zniszczyć, każdy czołg da się w jakiś sposób wyeliminować. Nie ma czołgów, nie było i nie będzie. Nie ma w ogóle żadnych pojazdów, żadnego uzbrojenia niezniszczalnego i najlepszego na świecie. No, nie da się. Nie da się czegoś takiego zbudować i tutaj można raczej patrzeć na to przez pryzmat przeżywalności. I tak, Abrams jest jednym z tych czołgów, który ma najwyższą przeżywalność załogi i własną, jeśli chodzi o czołgi w ogóle. Bardzo dobre opancerzenie, wysoka mobilność, odseparowanie amunicji, to wszystko powoduje, że Abrams jest jednym z najlepszych, najbezpieczniejszych czołgów na świecie.
Troszkę nie domaga, jeśli chodzi o ochronę stropu. Tutaj na przykład Merkawy czwórki są w tej materii o niebo lepsze, ale też może cięższe. I że to właśnie Merkawa razem z Abramsem są na równi, jeśli chodzi o to bezpieczeństwo, jeśli chodzi o to chronienie załogi, zwłaszcza jeśli oba czołgi są wyposażone w aktywny system ochrony Trophy. Merkawy są, Abramsy mogą być. Nie wiem, czy my zdecydowaliśmy się na zakup takiego wyposażenia. Mam nadzieję, że tak. Ale są to po prostu bardzo bezpieczne czołgi. Odseparowanie amunicji, bardzo dobre opancerzenie, wysoka mobilność, dobra świadomość sytuacji, co się dzieje dookoła, ponieważ jest to czołg naprawdę wyposażony w szeroki zakres środków, które ostrzegą załogę i dają im wystarczającą ilość informacji. To wszystko powoduje, że Abrams jest jednym z najbezpieczniejszych czołgów na świecie. Jednym z dwóch, trzech takich czołgów, które takie bezpieczeństwo zapewniają. Abrams, Merkawa czwórka i może Challenger 2. Chociaż wszystkie one mają wady, wszystkie one mają zalety, nie ma czołgu idealnego. No, może by się dało zbudować, gdyby się wydało setki milionów dolarów na jeden egzemplarz, ale i taki czołg dałoby się zniszczyć. Więc szczęśliwie dla naszych czołgistów, oby się nie musieli nigdy o tym przekonać, to jeden z najlepszych czołgów, jeśli chodzi o bezpieczeństwo załogi i czołg, który naprawdę w tej materii mocno się wybija. To jest czołg na topowych, najwyższych pozycjach. Jeden z dwóch, trzech najlepszych czołgów pod tym względem na świecie. Ale może już powoli zbliżajmy się do końca. Może o nazwie. A nazwa pochodzi od generała Creightona Abramsa, czyli dowódcy 37. Batalionu Pancernego Armii Stanów Zjednoczonych w czasie II wojny światowej, a później dowódcy wojsk amerykańskich, które walczyły w Wietnamie. No i właśnie od pana generała Abramsa Abrams jest Abramsem. Może teraz użytkownicy. Będę wymieniał od razu użytkowników obecnych, byłych, tak żebyście mieli pojęcie, że te ponad 10,5 tysiąca wyprodukowanych egzemplarzy to gigantyczna ilość. Pamiętajmy, że Egipt chyba jeszcze produkuje dla siebie Abramsy, z tego co pamiętam, ale od początku. Australia, Egipt, Irak, Kuwejt, Polska, Arabia Saudyjska, Maroko, Tajwan, Ukraina, Stany Zjednoczone. W przyszłości ma być to również Rumunia, która zdecydowała się na 200-250 czołgów, oczywiście w wersji M1A2. Czyli jest tego sporo. Należy pamiętać, że na przykład Egipcjanie swoje Abramsy w dużej części produkowali u siebie. I te 1130 sztuk minimum to czołgi w dużej części wyprodukowane u nich. Ale można powiedzieć ogólnie o siłach pancernych Egiptu musimy kiedyś porozmawiać, ponieważ to bardzo, bardzo interesujący temat. Ale wracając do użytkowników. Pamiętajmy, że co oczywiste, największym użytkownikiem Abramsów były i są Stany Zjednoczone, do których trafiło około 8100 sztuk przeróżnych wersji Abramsów. Około 3700 sztuk znajduje się w magazynach w różnej formie. Są to czołgi M1A1 oraz M1A2. Więc tutaj mówienie, że tych czołgów nie ma, czy też, że są to czołgi niedostępne, no troszkę mija się z prawdą. Amerykanie mają ich zmagazynowane, że tak powiem, bardzo, bardzo duże ilości. I chyba jest to jeden z najliczniejszych aktualnie użytkowanych czołgów na świecie, jeśli nie najszerzej stosowany czołg. Amerykanie użytkują ich dużo, Egipt również. My będziemy mieć prawie 400 sztuk i inne państwa, kiedy do tego doliczymy, że tych Abramsów służy dużo. Może już zakończmy po dwudziestu kilku minutach. Zapraszam na mój drugi kanał o motoryzacji, zapraszam na inne materiały. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.